Dzień dobry!
Dzień dobry, cześć i czołem. Witamy Was w którym, Tosiu?
Yy, w czterdziestym czwartym odcinku z Tosią to proste, czyli logopedia na wesoło, wesoło. Zaczynamy!
Zaczynamy. To co, Tosiu? Zaczynamy ćwiczeniami czego?
No, ja bym chciała, żebyśmy dzisiaj poćwiczyły język. Dawno nie ćwiczyłyśmy.
<laughs> No, praktycznie na każdy, podczas każdych zajęć ćwiczymy.
Tak, tak, ale ja je bardzo lubię.
<laughs> No to dobrze, to zaczynamy. Otwórz pierwszy wagonik. Pamiętacie, jaki jest symbol naszych ćwiczeń artykulacyjnych?
Wiecie już? Bo ja trochę chyba zapomniałam. To jest... Tadam! Nasz język i nasze zęby, czyli nasza szczęka. Tadam! Tan, tary, ty, ty, ty.
Tosia ma dzisiaj dobry humor.
Ja zawsze mam dobry humor, wiesz?
To mnie bardzo cieszy, Tosieńko. Uwaga! Dzisiaj postanowiłyśmy z Tosią mm, trochę ze sobą porywalizować. Umówiłyśmy się przed programem, że będziemy hmm, robić małe zawody. Uwaga, czy wy też lubicie rywalizację? Bo my z Tosią.
Mhm, ja bardzo lubię, bo ja zawsze z Kasią wygrywam.
No Tosiu, nie zawsze.
Zawsze.
Nie zawsze.
Zawsze.
No dobrze, zawsze. <laughs> No to co, jesteście gotowi? Bo my tak i uwaga, pierwsza rywalizacja będzie polegała na tym, że będziemy, Tosieńko,
Będziemy kląskać, tak jak konik, czyli...
no właśnie, ale uwaga, zwróćcie uwagę, teraz Tosia zrobiła źle.
Nie lubię, jak mówisz do mnie, że robię coś źle.
To prawda, nie powinnam tak mówić. E, Tosia teraz robi dobrze. Widzieliście różnicę?
Prawidłowe kląskanie polega na tym, że nie rusza się żuchwa, czyli wasza broda, znaczy <laughs> żuchwa jest akurat <laughs> uzależniona od ruchów brody albo odwrotnie. Dużo by o tym mówić, ale teraz chciałabym, żebyście zwrócili uwagę, to najważniejsze, by kląskać i nie ruszać tą częścią waszej buzi. Ja sobie przytrzymam. Tosiu, czy jesteś gotowa na zawody?
Tak, tak, ja już czekam.
No to uwaga, kląskamy. Tosieńko, gotowa?
Mhm.
Ciekawa jestem, która z nas dłużej wytrzyma. Tosia jest rewelacyjna.
Obie!
<laughs> Remis! <laughs> Obie w tym samym czasie przestałyśmy kląskać. Ależ z nas wybitnie zgrany duet, Tosieńko.
Hmm, pora na drugą część zawodów i ja wam zdradzę. Pamiętacie, co to pionizacja języka? To znaczy, że wtedy, kiedy język jest tuż za zębami, jest wyprostowany o tak? To mamy spionizowany język. I teraz my z Kasią zrobimy tak, że będziemy sobie mm, y, tak trzymać język i mm, y, starać się wygrać. Mm, ciekawa jestem, jak wam idzie, bo my tutaj się świetnie bawimy.
<laughs> No tak, Tosia ma rację. Uwaga, Tosieńko, gotowa?
Mhm.
Trzy, cztery.
Ha! Wygrałam!
<laughs> No jasne, to było pewne. Tosiu, gratulacje! Wielkie brawa dla Tosieńki. Brawo!
Dziękuję, dziękuję. Pora na ćwiczenia oddechowe w naszym czterdziestym czwartym odcinku.
Tak, Tosia ma rację. Tym razem znowu zrobimy zawody. Mam nadzieję, że wy świetnie się bawicie, bo my, bo my, bo my.
Bo my tak.
<laughs> No to uwaga. Teraz na trzy, cztery każda z nas nabierze wdech nosem, bo pamiętamy, że oddychamy czym?
Oddychamy nosem.
Oddychamy nosem. <laughs> Zatem bierzemy wdech noskiem i ciekawa jestem, która z nas yy, dłużej wytrzyma, zamykając usta.
Znowu jednocześnie, Tosiu. Spróbujmy jeszcze raz. Możecie zrobić tak, że wydech, wdech noskiem, wydech ustami, wdech noskiem, wydech nosem. To jest takie przygotowanie do zawodów i uwaga, a więc uwaga, wdech nosem. <laughs> I znowu jednocześnie, Tosiu. Ale uwaga, uwaga, dość już e, zawodów, dość rywalizacji. Tosiu, mam dla ciebie dzisiaj niespodziankę.
Naprawdę masz niespodziankę?
Tak, naprawdę.
Hurra, hurra! Uwielbiam niespodzianki, uwielbiam niespodzianki.
Zajrzyj do dru- drugiego wagonika.
Kubek jakiś.
Wyciągnij, Tosiu.
Wyciągam sobie taki kubek, o, o. I tutaj taka słomka też.
Mhm. Tosiu, ja bym chciała, żebyś teraz popatrzyła, co ja takiego robię z tym kubkiem i z tą słomką, którą włożyłam do środka. Przygotowałam dla ciebie taką niespodziankę. Uwaga, uwaga. E, bardzo się mocno skup i teraz uwaga, uwaga. Biorę wdech nosem i dmucham w słomkę.
A, czyli nic nowego.
<laughs> No trochę tak. Gotowa?
Mhm. Czekam.
To ja zaczynam. <laughs>
O, rety! Jaka łapa!
Tak, to taka rękawiczka. Ale zobaczcie, Tosiu.
No nie spodziewałam się, że nagle z kubka wyczarujesz taką wielką łapę. Ale fajnie! Ale super! Kasiu, opowiedz naszym widzom, jak ty to zrobiłaś.
To jest bardzo proste. Naprawdę, weźcie kubek, najlepiej jakiś papierowy, ale albo plastikowy. W każdym razie na pewno taki, w którym bardzo łatwo zrobić w środku dziurę. Mhm. Robimy dziurę, wkładamy słomkę, tutaj nawijamy rękawiczkę jakąś lateksową albo jakąkolwiek, którą macie, no na pewno taką, która zatrzyma powietrze. No i dmuchamy. Pamiętamy o tym, że zawsze wdech jest
Zawsze wdech jest nosem.
No i możemy utrzymywać e, powietrze tak długo, jak chcecie i ćwiczyć, ćwiczyć, ćwiczyć. <laughs> Ale przede wszystkim nie ćwiczyć tylko,
Tylko dobrze się bawić, bo ja się dzisiaj świetnie bawię. O, jak ja się bawię!
Tosiu, proszę, byś otworzyła trzeci wagonik.
Mhm, dobrze. Otwieram trzeci wagonik. Ale tutaj nic nie ma.
I bardzo dobrze, to celowo.
Celowo, czyli?
No, czyli zrobiłam to trochę tak specjalnie. Zamknij proszę.
O, to smutno mi teraz.
Ale Tosiu, przed nami świetna zabawa. Usiądź sobie na wagoniku numer trzy.
Hop i hop.
I teraz uwaga. Zabawa będzie polegała na tym, że prosić Cię będę o to, byś dopowiadała moje zdanie. Czyli na przykład ja zaczynam. Dawno, dawno temu żyła sobie...
Mm, żyła sobie Tosia.
Świetnie. Tosia była uroczą, mądrą i bardzo szczęśliwą
dziewczynką.
Super. Pewnego dnia Tosia postanowiła wyruszyć na...
Mm, na wycieczkę.
Super. Na wycieczkę. Podczas tej wycieczki, albo raczej podczas podróży, spotkała pewną albo pewnego...
Pewnego psa.
Super. Ten pies okazał się być
bardzo przyjacielski, mądry i kochany.
Mhm. E, Tosia przygarnęła i zabrała go.
psa Zabrała go do domu.
Super. I żyli.
I żyli długo, szczęśliwie i Tosia się opiekowała psem, dawała mu jeść, pić i wyprowadzała na spacer i jeździła do weterynarza, kiedy tego potrzebował.
No i super, Tosiu. Właśnie zabawiłyśmy się w taką, <laughs> w taką krótką historię, która polegała na tym, że...
No, że dopowiadałam jakby dalszą część.
I właśnie o to chodzi. Słuchajcie, bardzo często słyszę, że dzieci się nudzą albo dzieci wybierają na przykład spędzić czas przed mm, jakimiś wysokimi technologiami, czyli telewizorem, z telefonem w ręku albo komputerem. A przecież e, takich propozycji na wspólnie spędzony czas, bardzo prosto spędzony czas jest bardzo dużo i od dziś, od tego odcinka będziemy z Tosią Was e, zachęcać, ale też podpowiadać pewne zabawy, które e, gdzieś Wam wspólnie spędzony czas O, i Tosia jest świetnym tego przykładem, czyli dopowiadamy.
umilą. Dopowiadamy.
Pamiętacie, o czym była historia, e, a właściwie zabawa w dopowiadanki? Pamiętacie?
Ja pamiętam, ale chyba, chyba nie powiem.
<laughs> To teraz uwaga. Czy była o tym, że Tosia postanowiła wyruszyć na wycieczkę?
Hmm. Mm. Tak, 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 tak,
Wyruszył Tosiu.
Mm, nie powiem, ale tak mnie korci.
Pamiętacie, kogo Tosia spotkała?
No, tego no, No, walczę ze sobą okrutnie.
Tosiu? Przecież dzieci są mądre.
No ja wiem.
<laughs> A czy wszystko dobrze się skończyło?
Tak, tak, wszystko do... dobrze się skończyło i...
Tosiu, kogo Tosia przykarnęła? I jak postąpiła z tym kimś, kogo przygarnęła? <laughs> Pamiętacie? I to jest kolejny przykład na to, jak takie dopowiadanki mogą potem stać się świetnym treningiem. Czego, Tosiu?
Pamięci, ale też takim mm, fajnym pomysłem na wspólnie spędzony czas, bo ja uwielbiam, jak Kasia mi takie fajne zagadki i takie fajne przygody i takie fajne zabawy przygotowuje. To jest super. Dzięki, Kasia.
O, nie ma za co, polecam się, Tosiu. Kochani, to na tyle, co dzisiaj z Tosią przygotowałyśmy.
Mam nadzieję, że... Mamy nadzieję, że się świetnie bawiliście, bo... bo my tak.
<laughs> Oczywiście polecamy wspólną zabawę, ale polecamy tak, tak żebyście nas
Byście nas oglądali i, i, i byście ym, nas lajkowali, ale ładne słowo, nie?
<laughs> bardzo trendy, Tosiu.
No to chyba tyle na dziś. Buziaki. Pa!
Pa!